Mieszkańcy Kampinosu wielokrotnie gościli na moim kanale, jednak ani razu nie opowiadałem o jednych z moich ulubionych zwierząt, czyli sarnach. Jest ich aktualnie w Kampinosie ponad 3000. Całkiem często je spotykam. Widuje się je głównie na otwartych przestrzeniach, co nie znaczy, że nie występują w lasach. W zimie zbijają się w grupki rodzinne, zwane rudlami. Na wiosnę rozdzielają się. Większość saren przychodzi na świat w maju. Może was zdziwić, że sarny, słodkie i delikatne, w sytuacji zagrożenia potrafią chrypliwie i groźnie szczekać. Możliwe, że usłyszeliście taki odgłos w lesie i nawet nie wiedzieliście, że należy do zaniepokojonej sarny. Dodam, że sarny są smakoszami. Bardzo starannie wybierają pożywienie, co nie znaczy, że nie są łakome. Dziennie zjadają od 2 do 4 kg ziół. Poroża saren, a właściwie kozłów, ciężko pomylić z czymkolwiek innym. Są krótkie i rzadko rozgałęzione. Jak widać na zdjęciu, na zimę pokrywają się scypułem, który jest później przez kozły pieczołowicie ścierany. Niedawno miałem to szczęście znaleźć porostek. Podejrzewam, że należy do kozła o nieregularnym porożu. Takie kozły nazywa się myłkusami. Tutaj macie porównanie z porożem łosia. Różnica widoczna gołym okiem. Swoją drogą sierść saren jest w zimie koloru szarego, a w lecie rudego. Kozioł, którego możecie zobaczyć na zdjęciu, właśnie zmienia sierść z zimowej na letnią, czyli linieje.